I tak się powoli, rytmicznie bujamy w rytm polskiego klasyku w Święto Niepodległości. Lubimy takie hiciory w Esce. To Jamal. Dzisiaj z okazji 11 listopada prezydent wręczył odznaczenia państwowe, między innymi zasłużonym naukowcom. I ja mam z tej okazji pytanie do was. Komu i za co wy chcielibyście jakieś odznaczenie wręczyć? Nagrajcie głosówkę na eskowym Messengerze albo napiszcie SMS-a.
664 402 302.
Komu się należy waszym zdaniem takie odznaczenie państwowe? A może się wam należy? Jeśli tak, to za co? Śmiało się nagrywajcie na eskowym Messengerze. No i co? Leniuchujemy dalej. Dzisiaj się niczym nie przejmujemy. Alex Warren kołyszący już teraz w Radiu Eska. To są hity na czasie.
Eska Warszawa. Hity na czasie.
Radio Eska.
Radio Eska.
Radio Eska.
Eska.
Radio Eska.
Też macie wrażenie, że na końcu tego kawałka Eminem brzmi trochę jak takie małe dziecko, które nie chce dokończyć śniadania? Le, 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 le. <laughs> No właśnie. Dobre rapsy w poniedziałek rano nie zaszkodzą. Tak gra Radio Eska za 25 11. Słuchajcie, Daria Zawiałow, numerem 1 w Polsce. Wczoraj w Manchesterze odbyła się gala MTV Europe Music Awards. To jedno z najważniejszych muzycznych wydarzeń na świecie. No i nagroda dla najlepszego polskiego artysty powędrowała właśnie do Darii. A całą galę zdominowała oczywiście Taylor Swift. Ona jest numerem 1 na świecie. Zgarnęła w sumie 4 statuetki, między innymi dla najlepszego artysty. No a my w Esce takie gwiazdy numer 1 na świecie dla was mamy. Taylor Swift na pewno jeszcze przed 11 w Radiu Eska się pojawi.
Autopromocja.
Radio Eska. Bo pan nie zakreślił, gdzie jest północ, gdzie jest południe.
No to nie wiem, przez telefon ja to rozmawiałem z tym, z jakimś handlowcem i on Zaznaczał.
Z Andrzejem pewnie.
To normalnie jak z tej strony
Andrzej jest platfusem i dlaczego, proszę pana, on nie zakreśla północy, południa?
A tego ja nie wiem.
No nie, to ja panu powiedziałem.
Nosel wkręca. Wkręca. Tylko w Radiu Eska.
Codziennie po 8.
U Jankesa i Tamy.
Autopromocja.
Reklama.
RTV Euro AGD. W euro świętujemy niskie ceny na produkty objęte promocją. Tylko do środy. Telewizor LG 65 cali. Kunet. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 5499. Teraz za 4999 zł. I w tym roku nie płacisz. Aż 30 rat 0% na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. RRSO 0%. Promocja ratalna do 19 listopada. Regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Zamień zwykłe chwile w niezwykłe historie tej jesieni. Słuchaj tysięcy audiobooków w Storytel. Teraz 50% taniej przez 3 miesiące.
Bo w Media Expert taniej ma.
Nie no, Marian, no czemu wyciszyłeś tą moją ulubioną piosenkę?
No bo właśnie chciałem ci powiedzieć, Barbara, że w Media Expert festiwal kodów rabatowych mają.
Czyli super sprzęty dużo taniej?
No, dokładnie. Telewizory, laptopy, smartfony, ekspresy, lodówki, pralki, zmywarki. Z tymi kodami w Media Expert teraz kupisz taniej, Barbara.
Ale czad.
Do północy festiwal kodów rabatowych w aplikacji i na mediaexpert.pl.
Bo w Media Expert taniej masz.
Już od wtorku. Tydzień farb w Leroy. Co tydzień mamy coś wyjątkowego. I od tego wtorku to oj serio namieszamy. Bo zwracamy 100 zł na kupon w klubie za każde wydane 500 na farby gotowe i z mieszalnika, podkładowe oraz grunty. Nie koloryzuję. Serio, macie 100 zł zwrotu za każde wydane 500 na farby. Regulamin w sklepach i na leroymerlin.pl. No to hej, pędzel w dłoń i raz, dwa na tydzień farb do Leroy.
Słyszysz? Już się zaczęło. Wielkie czyszczenie magazynów w salonach Volkswagen Krotoski. Teraz rabaty do 50 tysięcy złotych. Nie przegap okazji. Salony Krotoski w Warszawie i Wolicy, ulica Radzymińska 78 i Aleja Katowicka 47. Krotoski.com.
Nowe mieszkanie w świetnej lokalizacji warto kupić zawsze, ale są dni, kiedy opłaca się to jeszcze bardziej. 17 listopada, dzień otwarty warszawskich inwestycji Modern Mokotów i Stacja Wola. Tylko w tym dniu ekstra rabaty i garaż gratis do wybranych mieszkań. A dodatkowo doradztwo finansowe, konsultacje architekta, pralka do mieszkania wykończonego w programie Archicom pod klucz. 17 listopada od 10 do 14. Salon sprzedaży Archicom, Warszawa, Wołoska 5.
To będzie ostatnia reklama.
Ważna wiadomość od Toyoty. Czekaliście na dobrą wiadomość? Oto ona. W salonach Toyoty właśnie trwa wyprzedaż. Niezawodne auta miejskie, rodzinne, superekonomiczne hybrydy oraz hybrydy plug-in, samochody dostawcze, a wszystkie dostępne niemalże od ręki. Od 12 do 16 listopada zapraszamy na dni otwarte wyprzedaży. Czekają na Was wyjątkowe korzyści nawet do 22 tysięcy złotych. Zapraszamy na wyprzedaż rocznika do salonów Toyoty.
I po reklamie.
Numer 1 w Warszawie.
Radio SK.
SK Warszawa.
I want you to breathe.
Radio ESKA.
SK.
He said let's Radio ESKA.
SK.
Damiano David dokłada nam do pieca i fajnie to brzmi. Damiano to wokalista Måneskin, ale tym razem występuje sam. Słuchacie weekendowych hitów na czasie w Radiu ESKA. Prezydent Andrzej Duda wręczył dzisiaj odznaczenia państwowe z okazji Święta Niepodległości. No i wy też wręczacie.
Cześć. Wręczam swojemu mężczyźnie taką odznakę cierpliwości anielskiej w stosunku do mojej osoby. Joanna, pozdrawiam.
No i teraz pytanie, do czego potrzebna jest taka anielska cierpliwość w wolny dzień? Czymś tam Asia musiała mężowi głowę dzisiaj suszyć. Macie jakieś pomysły? Czym druga połówka może wkurzyć w długi weekend? Nagrajcie głosówkę na eskowym Messengerze, a jeżeli wy chcecie komuś wręczyć taki order, też się śmiało nagrajcie. Za chwilę gram Kukę i Francisa w Esce.
Reklama.
W RTV Euro AGD świętujemy miesiąc małego AGD. Ekstra okazje na wybrane produkty. Ekspresy do kawy, odkurzacze, żelazka, suszarki do włosów oraz wiele innych produktów, których nie może zabraknąć w żadnym domu. A to wszystko teraz kupisz nawet w 30 ratach 0%, RRSO 0% i w tym roku nie płacisz. Promocja ratalna do 19 listopada. Szczegóły akcji i regulamin promocji ratalnej w sklepach i na euro.com.pl.
Halo, cześć Magda. Słuchaj, bo ja chciałem cię o coś zapytać. Czy ty będziesz ze mną chodzić? No, do Aldi, na zakupy w super niskich cenach, tak? No ho!
Od wtorku do soboty miód polski. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 14,99. Teraz aż 33% taniej, tylko 9,99 za 400 gramów. A Tofifi podwójne opakowanie, tylko 14,99 za 250 gramów. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Play pamięta o prezentach. Na święta super szybki światłowód i telewizja z bogactwem filmów i seriali na rok w prezencie. Szczegóły w salonach na play.pl i pod numerem 813 813 813, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Panie kierowco, zimno. Czas na zmianę opon. Czas wejść na oponeo.pl.
Właśnie, my w takich warunkach nie będziemy jeździć, to niebezpieczne.
Niech teraz zimówki pokażą, co potrafią.
Tak by to wyglądało, gdyby opony miały głos. Wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze.
Czas na misję tanio i słodko.
W Carrefourze czekolada Milka, wybrane rodzaje w promocji 2 plus 1 gratis. 3,25 za sztukę przy zakupie trzech. Oferta ważna do 13 listopada. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 2,87. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Tęsknię za latem. Niby ładnie, a już ten jesienny chłód.
W mieszkaniu? W Warszawie?
No wszędzie.
A to mam coś, co cię rozgrzeje. Sprawia. Dni otwarte osiedla Bokserska na Mokotowie z rabatami do 57 tysięcy złotych. Rozgrzewamy rabaty na jesień. Mieszkania małe i duże na Mokotowie. Tylko teraz pula lokali z rabatami do 57 tysięcy złotych. 14, 15
I 16 listopada.
Spiesz się.
Ulica Bokserska 73. Sprawia. Budujemy dla Was od 25 lat.
Mazowsze ma mega mieszkańców, orkiestry TNT i wszystko gra tu. Nowe skateparki, dziewczyny, chłopaków i pełen szacun dla wszystkich strażaków. Nowe baseny, super ratowników, przednia zabawa, zajawek bez liku. Wszystko co najlepsze, wszystko co ważne. Mazowieckie przyciąga jak magnes.
Tylko w tym roku Sejmik Województwa pomógł w realizacji 5000 inwestycji. Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego.
Więcej o programach wsparcia na mazovia.pl. To będzie ostatnia reklama.
Stworzony, by zachwycać. Od pierwszego spojrzenia intryguje designem, od pierwszej jazdy imponuje technologią i komfortem. To najlepszy czas, aby wybrać wymarzonego Lexusa. Odkryj doskonały rocznik w doskonałej cenie. Tylko teraz już od 780 zł netto miesięcznie w leasingu Kinto One. Odwiedź nasz salon Lexus Warszawa, Puławska 562.
I po reklamie.
Słuchajcie, ja tak siedzę i oglądam telewizję i mam wrażenie, że co druga reklama to już jest świąteczna. Już nam każą prezenty kupować. 11 listopada to zawsze jest taka data graniczna, nie? Od jutra przedświąteczne szaleństwo. A w Esce hity na czasie, Zalia w tej godzinie się pojawi. Łukasz Zduńczyk, witajcie.
Eska Warszawa.